Grzybki, prawdziwki prawie już gotowe, wyrosły na spał. Jeszcze tylko pozostaje znalezienie mchu, żeby tak ładnie pokazać, że one faktycznie rosną sobie w takim leśnym środowisku, a przynajmniej na polanach. Zostało mi trochę farby tikowej, więc czas pomalować też tą chatkę tutaj dla dzieci. W ogródku japońskim wieczorem odpoczywa sobie kotek. Na stoliku się rozłożył, ale mu dobrze. Trochę cienia ma. I patrzy na mnie, czy go pogonię, czy też nie. Bo tutaj może leżeć, ale jeżeli zbliża się do stawu i niby udaje, że mu się chce pić, czy gdzieś tam po drzewach skacze, oj, to goni, bo na drzewach zawsze ptaszyny mają budki, gniazda są i nie pozwalam, żeby koty właśnie skakały po drzewach. Tu jest kawałeczek ogrodu japońskiego w, ogrodu, w ogrodzie marzeń. Budda gdzieś tam schował się za krzaczkiem. Zobaczymy jeszcze tutaj tego kota, bo mu tak błogo, spokojnie, wygodnie. Kić, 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 kić. Kić, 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 kić. Kotuś! Grzyby prawdziwki od Bogdana już pomalowałam i zrobiłam taką dekorację, aranżację, żeby jak najbardziej wyglądały naturalnie, że rosną w takim swoim leśnym środowisku. Muszę dodać, że Bogdan to taki twórca ludowy bardzo utalentowany. Nie tylko oprawia obrazy bardzo rzadko spotykaną techniką słomą wypalaną, ale również rzeźbi i wykonuje też takie styropianowe grzybki i inne cudeńka.
Mam taki hak na drążku, na wysokim drążku, ponieważ przyciągam nim pędy glicynii, które gdzieś tam wciskają się w szczeliny pod dachem, mimo że nie posiadają korzeni czepnych, to tymi swoimi jednorocznymi pędami potrafią się wbić gdzieś tam pod dach. Ja taki zabieg powtarzam kilka razy w roku. W tym roku robię po raz pierwszy, ponieważ na pędach glicynii było bardzo dużo ptasich gniazd i nie mogłam i nie chciałam wyganiać lokatorów. Woda dla kur do poidełka. W ogrodzie mam za darmo siłownię. Wprawdzie ziemia kompostowa w dwóch dwudziestolitrowych wiaderkach nie jest aż tak ciężka jak piasek czy żwir, ale mam to wszystko za darmo, bezpłatnie. Mam też jogę, bo cały czas się ruszam, chylam, podskakuję, żeby dostać jakąś gałąź. Jednym słowem, cały czas ruch. I to ruch zdrowy na świeżym powietrzu. Ostatnia rabata liliowcowa do obsypania ziemią kompostową. I to będzie na razie na tyle. Ziemię z kompostownika wyciągam tak od spodu, coś w rodzaju pieca chlebowego, ponieważ na spodzie jest ta ziemia najbar- najbardziej przerobiona. No jest to takie trochę może kłopotliwe zajęcie. Później jak wybiorę dziurę, to potem te wszystkie zieloności spadną i znowu będzie się przerabiała ta masa.
Hortensje w ogrodzie marzeń kwitną na niebiesko, chociaż nie mają w tym roku tak dużo kwiatów jak we wcześniejszych latach, bo tak jak kiedyś mówiłam we wcześniejszych filmach, no niestety co roku przemarzają, mają piękne, błękitne kwiaty. Ja bardzo lubię niebieski kolor w ogrodzie, ponieważ jest go mało, jest niewiele kwiatów, które kwitną na niebiesko, więc te hortensje dodają takiego uroku. Niektóre są zwiędnięte, tak jak ta jest tutaj bardziej taka zwiędnięta. Ja jej podlewam, ale to podlewanie mm, zawsze coś daje, ale to nie jest to, co opad atmosferyczny, czyli po prostu deszcz. Deszcz jest jednak tym y, najbardziej, najlepszym, y, pożądanym zraszaczem. Ta tutaj przy miskancie nie widzę, żeby miała kwiaty, nie ma. W tym roku hortensje są bardzo duże, bardzo krzaczaste. Ja zawsze marzyłam, żeby były takie ogromne, jak w Ameryce, takie krzewy. I faktycznie są, tylko że kwiatów mają no niestety mniej. Niektóre dopiero gdzieś tam puszczają pąki. Nic na to poradzić nie mogę, ponieważ za, y, też we wcześniejszych latach osłaniałam agrowłókniną, ale to naprawdę nic też nie dawało, bo lata są różne, zimy są różne, czasem bywa naprawdę bardzo ciepło. Czasem, gdy już powinno być ciepło, to bywa zimno. No trudno jest tutaj po prostu cały czas biegać z włókninami, tak zabezpieczać wszystko, żeby się udało. Niestety pewne straty w ogrodzie też są. Na szczęście nie są to takie straty, żebyśmy na przykład stracili jakieś drzewa czy krzewy. Wszystko jest. No tutaj jest niewiele kwiatów, ta ma. Ta tutaj ma więcej. Widzą Państwo, jak jest bardzo, bardzo sucho. Zapowiadają, że po niedzieli mamy mieć jakieś opady deszczu. No zobaczymy. Śliczny jest ten błękitny kolor. Po prostu uwielbiam. Uwielbiam w wazonie, uwielbiam w ogrodzie. Jest po prostu piękny. Oczywiście te białe drzewiaste również są piękne, ale to jednak te niebieskie są najpiękniejsze.
Pokażę Państwu tutaj przy okazji kawałeczek ogrodu, ponieważ zaczęły nam już kwitnąć zawilce japońskie. Ja bardzo lubię te byliny, bo nie chorują. Rzadko się zdarza, przynajmniej u nas jeszcze do tej pory się nie zdarzyło, by zawilce chorowały. Ten krzew to jest taki dosyć bardzo ciekawy, taki rarytas w ogrodzie. Nazywa się guzikowiec. On dopiero teraz ma takie guziczki, powinien mieć już większe, ale ponieważ pod koniec maja po Zofii mieliśmy dosyć silne przymrozki i uszkodziły wiele drzew, krzewów, między innymi właśnie tego guzikowca. Przemarzł, wyglądał bardzo źle. Na szczęście wszystkie te drzewa, krzewy odbiły i są, no oczywiście owocowe mają mniej owoców, no ale są, przetrwały. Tu jest zawilec japoński. Jego śliczne różowe kwiatuszki są ozdobą właściwie do późnej jesieni. Bardzo lubię tą bylinkę. Ładnie wyglądają i pąki kwiatowe, i kwiaty, i później takie torebki nasienne. Posadziłam ją wokół guzikowca, ponieważ guzikowiec lubi środowisko wilgotne, a my jesteśmy na południowym stoku, gdzie mamy słoneczko od wschodu do zachodu. Dlatego obsadziłam go zawilcem, żeby miał cień. I właściwie większość drzew, krzewów nie sadzę jako soliter, tylko zazwyczaj zawsze, jeżeli jest to drzewo, to obsadzam niższymi krzewami, później bylinami, tak aby wokół roślin, tej głównej rośliny, były też i inne, żeby ta roślina nie była sama narażona na słońce. Hortensja drzewiasta to jest odmiana, która ma największe kuliste kwiaty spośród wszystkich hortensji drzewiastych. One jeszcze nie osiągnęły swoich docelowych rozmiarów, ponieważ niektóre z nich są większe jak głowa człowieka. No coś pięknego. W ogóle wszystkie kwiaty są piękne, ale niektóre są po prostu szczególnie. Hortensja bukietowa, bardzo pachnąca, ona ma białe kwiaty, później zmieniają się na taki lekko różowy kolor. I tutaj kolejna ciekawostka, jest to hortensja drzewiasta, ale różowa, czyli podobnie jak wszystkie inne białe hortensje drzewiaste, przycina się ją wiosną dosyć nisko przy ziemi. Ona również jest przepiękna, różowe baldachy, rzadko jeszcze spotykana w naszych ogrodach. Niektórzy nawet nie dowierzają, że hortensja drzewiasta może być w kolorze różowym.
Bukietowa. O, pełno owadów, jak zwykle u nas pszczółki. Tutaj jest kolejna hortensja bukietowa, ale o kwiatach takich stożkowatych. I ona także na początku jest biała, a później przebarwiają się kwiaty na taki lekko różowy kolor i również jest dosyć intensywnie pachnąca.